Pół świata przeleciałem, tak jak większość z was tutaj jest już od dłuższego czasu i wie, co to podróż z Polski. Cieszę się, że, że was widzę, że licznie się zebraliście. Głośno śpiewacie, muszę was pochwalić na początek. <laughs> To górole tak głośno śpiewają chyba. <laughs> Bardzo dobrze. Cieszę się. Wiecie co, mam, mam dla was takie słowo o otwartości serca. Ono będzie w pewnym momencie gorzkie, ale przyjmijcie je. Czasami trzeba gorzkie lekarstwo, żeby człowiek wyzdrowiał. Na pewno się ze mną zgodzicie, że Pan Bóg bardzo pragnie naszego szczęścia, bardzo pragnie naszego zbawienia, a bardzo pragnie przyjść do nas na tej mszy świętej. Matka Boża bardzo pragnie naszego dobra. Trudno się z tym nie zgodzić. Z drugiej strony zobaczcie, że wielu ludzi, którzy spowiada się, przystępuje do sakramentów, modli się codziennie, doświadcza jakiejś pustki, nieszczęścia. Nie doświadcza tego zbawienia. Może nawet i jakiś chroniczny smutek w sercu albo jakieś potworne problemy rodzinne trapią taką osobę, która no, modli się. Nie mówię już o osobie, która odeszła od Boga, ale o tej, która stara się przy nim trwać. I jak to jest, że z jednej strony Pan Bóg bardzo pragnie naszego szczęścia, zbawienia, a z drugiej strony no, jest jak jest. Drodzy, odpowiedź jest gorzka, przyjmijcie ją. Ona będzie się przewijała też przez ten kongres. Już teraz was zapraszam na kolejne dni, zwłaszcza na Trójcowo od dwudziestego pierwszego sierpnia, tam będą czterodniowe rekolekcje. No trudne, ale wiecie, arcybiskup Fulton Sheen powiedział, że chrześcijaństwo traci ludzi nie dlatego, że jest zbyt twarde, tylko dlatego, że jest zbyt miękkie, nie stawia wymagań. A jak się postawi, czy, czy ma się tę perspektywę radykalności pewnej ewangelicznej, to człowieka pociąga i naprawdę jest w stanie dużo z siebie dać, jeżeli zrozumie, o jaką stawkę, o jaką stawkę się toczy bitwa, a ogromną się toczy. Drodzy, dlaczego Pan Bóg nas bardzo kocha, pragnie naszego szczęścia, zbawienia, a z drugiej strony my tego możemy nie doświadczać. Wręcz przeciwnie, jakieś potworne kłopoty trapią nasze serca. Drodzy, Pan Bóg bardzo pragnie nas zbawić, ale my tak naprawdę tego zbawienia nie chcemy. Tego szczęścia nie chcemy. Według Jezusa szczęścia, Jego zbawienia. Ja wiem, że ktoś mógłby odpowiedzieć, ale coś mi tu nie pasuje, no bo przecież no to nie byłoby mnie tutaj w kościele, gdybym nie chciał zbawienia. Co to w ogóle za pomysł, że ktoś nie chce szczęścia? Jak to nie chce szczęścia? Tym bardziej ja. Drodzy, my chcielibyśmy szczęście, my chcielibyśmy zbawienie, ale pod warunkiem, że... O, i tu się schody zaczynają.
Żeby tak ominąć Wielki Piątek i dojść od razu do niedzieli Zmartwychwstania. Pod warunkiem, że niewiele stracę, pod warunkiem, że to nie będzie taka droga zbyt trudna, zbyt wymagająca, niewiele, żebym nie musiał rezygnować z tego, co bardzo lubię, a co z tyłu głowy wiem, że nie jest dobre. Gdyby nie trzeba było z tego rezygnować, albo nie trzeba, droga nie wiodła przez Wielki Piątek, to z chęcią bym przyjął to szczęście i to zbawienie, ale na moich warunkach. A jeśli chodzi o Boże warunki, to no po prostu nie chcę. Po prostu nie chcę przyjąć zbawienia i szczęścia. Według Jezusa Chrystusa. Zobaczcie, dzisiaj Słowo Boże mówi, trwajcie w miłości mojej. Nie byle jakiej, są, jest bardzo wiele różnych definicji miłości. Wielu filozofów się wypowiadało. Często te, ta miłość jest zupełnie inaczej definiowana niż Jezus ją definiował. Zupełnie co innego oznacza to samo słowo. U, u kogoś innego, u niewierzącego, u ateisty, u jakiegoś filozofa, albo w jakimś takim obiegowym rozumieniu co innego to samo słowo miłość oznacza. A Jezus mówi nie w jakiej byle jakiej miłości trwaj, w mojej, według mnie, według tego, co ja nauczam. Ona karmi się ofiarą i, i trudem, i cierpieniem. Niekoniecznie tego chcemy. Zatrważające było dla mnie to, jak spytałem się uczniów, jak oni rozumieją miłość. Oni zasadniczo, moi uczniowie na katechezie, rozumieli miłość jako uczucie i wzruszenie. I nie, nie istniała żadna inna miłość niż taka właśnie, polegająca na tym, że ją czuję. A to, to, ta miłość, o której mówi Jezus, jest o wiele głębiej, miliardy kilometrów niżej, pozio- poniżej poziomu odczuć w naszym sercu. Niekoniecznie możemy chcieć, chcieć tak kochać. Możemy chcieć być na, na skórku, na, na tym poziomie. Drodzy, żeby lepiej zrozumieć to, co wam mam do przekazania, przygotowałem kartkę po prostu. Skąd ja ją wziąłem? Z Polski nawet. <laughs> Wziąłem ją. Kartka jest obrazem dla mnie duszy człowieka, która została stworzona w raju, o czym doskonale wiecie, że człowiek został stworzony jako czysty, nieskazitelny, piękna relacja z Bogiem w raju, ale wiemy też doskonale, znamy to, że pojawił się w raju grzech, który obrazowo mówiąc zabrudził duszę ludzką, tak jak ja zabrudziłem tę kartkę. I człowiek fatalnie postąpił, doskonale to znamy z historii zbawienia, bo zamiast zwrócić się po Boże miłosierdzie, to pozamykał się. Pozamykał się, bo jak się zamknie przed Bogiem, no to tych grzechów nie widać. On sam ich nie widzi. Można żyć tak dalej, można stworzyć jakąś maskę, jakąś fasadę i udawać, że nic się nie dzieje. I nic nie robić z tym grzechem, nie wysilać się, niczego nie tracić. Pozamykanie jest nam bardzo na rękę. Jest nam bardzo na rękę.
Taki człowiek pozamykany może nawet chodzić do kościoła, modlić się, owszem, nawet przystępować do spowiedzi i do komunii, a on w dalszym ciągu nie widzi tego, co tam w sercu schował. Dlatego Pan Bóg przychodzi do takiego człowieka i taki też temat wybrałem, rozeznałem tej, tej, tego kongresu. Jedną z pierwszych rzeczy, jaką Bóg mówi do człowieka po przyjściu do niego, jest słowo otwórz się. Otwórz się. No bo zobaczcie, jeżeli człowiek pozamykał się, nie widzi swojego błędu, nie widzi swojego grzechu, nie, nie umie rozróżnić pomiędzy dobrem a złem, nie rozumie Bożych przykazań i niszczy siebie i innych, a to wszystko chowa, i powiedzieć mu o Bożej miłości, no to on tak stwierdzi, no owszem, no tak, no Pan Bóg mnie kocha, to znaczy da mi zdrówko, da mi rodzinkę, da, da mi, przepraszam, może trochę trywializuję, ale wiecie, jak się jest dobrym człowiekiem, już się nie grzeszy, no to miłość Boża będzie polegać na tym, że Pan Bóg jest takim polisą na życie, no da, da zdrowie, da, rozwiąże problemy, tak, taki dobry wujek, który klepie po ramieniu i mówi, nic się nie stało. Taka miłość może być toksyczna. Takie rozumienie miłości. Bo jeżeli człowiek ma chore wnętrze, to mu dobre pokarmy zaszkodzą, tak jak dobre pokarmy szkodzą temu, kto ma chory żołądek. I nie w problem w pokarmie. Czyli nie tyle problem w tym, że my mamy rodzinę, dzieci, męża, żonę i inne dobre rzeczy, dobrą posadę, pracę, stanowisko, zabezpieczenie materialne i tak dalej. Nie w tym kłopot, bo to samo w sobie jest dobre. Tylko że jeżeli człowiek ma serce chore, to to wszystko powoduje, że choroba się pogarsza i stan serca jest fatalny. Człowiek się przywiązuje, staje się chciwy, wszystko wiecie pewnie doskonale. I wiele innych złych konsekwencji, staje się rozdrażniony, nie ufa Bogu, ufa stworzeniu bardziej, ufa sobie. Jest pozamykany i nie rozumie swojego błędu. I nie rozumie, że powinien się otworzyć. Bóg przychodzi do nas dzisiaj na mszy świętej i chce powiedzieć: otwórz się. Otwórz się. Niektórzy mają taki sposób, że tak trochę uchylą lufcika w duszy, co by za bardzo nie... O, chyba teraz będzie lepiej nawet. Lepiej słychać? Chyba tak, no. Taki lufcik utworzą w duszy, żeby za bardzo nie śmierdziało w środku. I tak pójdą raz na jakiś czas do spowiedzi. Raz w roku, dwa razy w roku. Dwa, trzy grzechy na krzyż powiedzą. O, oderwą trochę, zostawiam Panu Jezusowi, bo mi to nie pasuje. Dobrze, żeby Pan Bóg na przykład zabrał mój gniew, który mi tak nie pasuje. Jakby mnie tak oczyścił z tego, zabrał w konfesjonale, z chęcią przyjmę. Ale żeby coś więcej oddać, yy, na przykład swoje uleganie lękowi w życiu, żeby z tym zawalczyć, to odkryć, to wyznać w konfesjonale, nie widzę, nic nie robię, mogę dalej ulegać lękowi tak jak do tej pory.
Otwórz się do nas to. Jeżeli człowiek się w pełni otworzy, to jedną z pierwszych rzeczy, jaką zobaczy, to swój grzech. I to trochę słaba dobra nowina z jednej strony, można byłoby powiedzieć, bo, bo można byłoby, człowiek mógłby tak zobaczyć, no człowieku, twoje życie się ułoży, będzie wspaniale, yy, zawierz Bogu swoje sprawy, On cię kocha, przytuli i tak na tym by się skończyło. A, a gdy, gdy zobaczy człowiek grzech, to naprawdę można się przerazić prawdą o sobie. Jak się spotka swoje uczucia zamrożone w sercu, schowane sprzed piętnastu lat na przykład, to naprawdę człowiekiem może wstrząsnąć. Że to nie jest tak, że czas wyleczył rany, tylko to po prostu siedzi we mnie. Ja się otworzyłem i to odkryłem, że to siedzi pozamrażane gdzieś głęboko w sercu. Łatwo wtedy ulec pokusie, żeby znowu się pozamykać. Bo jak nie było Pana Jezusa, to nie było problemu. Nie trzeba było przeżywać pewnych rzeczy, nie trzeba było poprawiać się, nie trzeba było konfrontować się z prawdą o sobie. Drodzy, to gorzkie jest to, co mówię. Gorzkie jest to, co mówię. Tylko podkreślam, że mnie nie tyle chodzi o to, żeby teraz jakoś was dobić, tylko żeby pomóc nam otworzyć serce. Otwartość serca wiąże się z bólem. Otwartość serca powoduje, że jest burza i napór w człowieku, bo odkrywa, kim on tak naprawdę jest i jak zniszczył swoje życie przez swój osobisty grzech i jak go w mistrzowski sposób ukrywał przed samym sobą, przed ludźmi. A otwartość serca, chociaż ostatecznie prowadzi do szczęścia i zbawienia, powoduje na początku ogromne poczucie winy. Powoduje łzy, powoduje żal, powoduje odkrycie to, że największą przyczyną mojego nieszczęścia życiowego jest mój osobisty grzech. To człowiek musi odkryć i to jest wstrząsające odkrycie. Mam nadzieję, że wielu z was ma już to doświadczenie za sobą i idzie dalej. I idzie dalej. Jeżeli człowiek już odkryje i otworzy się, pójdzie za tym wezwaniem Bożym, to rozumie, że jego plany prowadziły donikąd, a więc powinien się zawierzyć Bogu, po, dać poukładać Bogu swoje życie. No i, i pozwala na to. Najpierw w ten sposób. On nie do końca rozumie dlaczego, ale skoro Bóg mówi w swoim słowie, no to trzeba temu właśnie się poddać. Później tak Pan Bóg układa przez swoje przykazania. Przychodzi czas w życiu na to, żeby się od czegoś oderwać. My nie możemy mieć wszystkiego naraz, choćbyśmy chcieli. My nie lubimy tracić. Nie lubimy, jak coś nas Pan Bóg od czegoś odrywa w opatrznościowy sposób. Więc wtedy znowu można ulec pokusie, żeby się zamknąć i nie tracić relacji, czegoś, co jest dla mnie ważne.
Jakiegoś nawyku grzesznego, sposobu myślenia, racji. Wiecie, drodzy, czasami niektóre osoby potrafią zniszczyć piękne relacje, łącznie z relacją małżeńską lub relację z synem, z, mam, z matką, z ojcem, w imię tego, że chce mieć rację. Ta pycha w nas może być tak silna, że my jesteśmy w stanie zniszczyć życie sobie i innym, żeby udowodnić, miałem rację. Można naprawdę nic ze sobą nie robić, żeby udowodnić innym, a przecież ci mówiłem, ze mnie to nic nie będzie. A przecież ci, proszę, a, a proszę księdza, mówiłem, że ja nie wyjdę z tego grzechu. I co? Mam rację, nie wyszedłem. Poszło na moje. Nie jedna, nie jedna żona czy mąż gdzieś tam krzyczał do swojego męża, a zobaczysz, my się rozwiedziemy. No i rozwiodła się. Czemu? Żeby mieć rację. Mówiłam ci. I rozwaliła, czy rozwalił sobie małżeństwo, bo chciał mieć rację. Słuchajcie, to jest takie diabelskie w nas, takie przewrotne, że my czasami wolimy właśnie się pozamykać, trwać przy grzechu, zamiast coś z nim robić, bo coś jest dla nas ważniejsze. Bo coś jest dla nas ważniejsze, bo grzech jest ważniejszy. I, i, i czasami właśnie przy tej swojej racji tak mocno obstajemy, że, że, że najlepiej się zamknąć i nie stracić tego sposobu myślenia na, na przede wszystkim. Nie dać sobie ume-, umeblować głowy, poprzestawiać pewnych akcentów lub y, z, y, wartości. Y, dlatego Pan Bóg mówi do, do nas, y, otwórz się, otwórz się. I jeżeli człowiek uwierzy tym słowom, otworzy się, to Pan Bóg kontynuuje to dzieło odrywania. Na końcu się okazuje, że to wszystko miało sens, bo to, co zostało oderwane, to jest po prostu grzech. A to, co zostało, z tego wyłania się głęboki sens, który człowiek na pewnym etapie dopiero odkrywa. Z tego wszystkiego wyłania się tajemnica krzyża. Ten, który otworzył serce, rozumie, że Pan Bóg umarł na krzyżu, Jezus umarł na krzyżu, by przybić te nasze grzechy do krzyża. I warunkiem skorzystania z tego zbawienia, z tego szczęścia, które wysłużył nam Jezus, jest przyznanie się do mojego grzechu osobistego. Nie zmyślanie, nie usprawiedliwianie się, przerzucanie winy na system, na ludzi, na polityków, na męża, żonę i tak dalej, tylko przyjąć po prostu tę winę, którą mam. Mogę ją bez moich zasług, nie zasługuję na to, ale dać Jezusowi i, i On to przybija do krzyża. I On to zabiera, i On mnie usprawiedliwia.
Tak jak dziecko przychodzi do, do, do szkoły i gdzieś tam ma jakieś braki w godzinach albo źle się zachowywał i przynosi usprawiedliwienie o, o, od rodzica albo usprawiedliwienie od lekarza, że, że był w tym czasie chory. No i tam pani wychowawczyni czy, czy tam nauczyciel wykreśla, że i usprawiedliwia. Tak, tak Pan Bóg skreśla na, nasze grzechy, skreśla naszą winę, bierze ją na siebie, przybija do krzyża i daje nam zbawienie. Tylko drodzy właśnie, jest, wracam do tego pytania i wracam do tego gorzkiego stwierdzenia, że my często nie chcemy tego zbawienia i tej logiki. Nie chcemy. W związku z tym, żeby nie, nie pozostawić tak tylko na poziomie takim, takim dość tragicznym, może trochę oskarżającym nawet, gorzkim, że nie chcemy, to zadam pytanie w ten sposób. Drogi bracie, siostro, jeśli chcesz otworzyć serce, jeśli chcesz, zrób to, co w twojej mocy. Od dzisiaj, żeby to serce było otwarte, żeby współpracować z łaską Bożą. I, i przyczepię się jeszcze do tego słowa chcę. O co chodzi w tym chcę? Zobaczcie, jak nas, nas boli ząb, to często my nie chcemy iść do dentysty, bo będzie bolało, bo trzeba się wykosztować, bo trzeba czas poświęcić i tak dalej. Uczucia nie chcą, ale rozum podpowiada człowieku idź, bo ci to pomoże. I póki jeszcze tak ćmi trochę, tak boli trochę, tak, że się da znieść, to często to uczucie wygrywa, że po prostu nie chcę, może przejdzie, nie idę. Ale jak już tak jest nieznośnie, to rozum wygrywa i mówi, no człowieku pójdź, bo to ci pomoże, bo to będzie cię bolało, musisz wydać pieniądze i tak dalej, ale to jest konieczne. I, i chociaż uczucia nie chcą, to jednak rozum mówi chcę, podejmuję decyzję, idę. I tutaj, drodzy, w tym wezwaniu i pytaniu, jeśli chcesz, jest pytanie o rozumowe rozeznanie. Nie tyle o uczucie, bo można się tego bardzo bać, żeby w pełni serce otworzyć na Boga. Można się denerwować na wiele rzeczy, do, do których Bóg mnie wzywa. Można się nie zgadzać z Nim, walczyć wewnętrznie, buntować się, ale ostatecznie rozum może rozpoznać i wbrew uczuciom zadecydować, chcę otworzyć serce. Co to, drodzy, konkretnie może oznaczać dla każdego z nas? Dla poszczególnych z nas może oznaczać coś zupełnie innego, bo dla jednej osoby otworzyć serce może oznaczać to, że na przykład pójdzie po latach do spowiedzi, pierwszej szczerej spowiedzi po latach. Bardzo się cieszę, że byli spowiednicy, będą jeszcze, ksiądz proboszcz obiecał, to trzymam za słowo, <laughs> podczas, podczas jeszcze nabożeństwa. Może to dla kogoś będzie?
Będzie, codziennie nawet jest. Właśnie, tutaj u cystersów codziennie jest spowiedź. Drodzy, może dla kogoś to jest wyzwanie, żeby pierwszy raz szczerze od wielu lat się wyspowiadać. Przypominam sobie kobietę, która po chyba dwudziestu latach małżeństwa dopiero do niej dotarło, że ona się nieszczerze spowiada, ponieważ nie spowiada się z antykoncepcji. Jak powiedziała to swojej matce, to matka ją okrzyczała, bo powiedziała, no co ty tam będziesz księdzu gadała, przecież ja nie mówię tego w konfesjonale, jest wszystko dobrze, da, daje mi rozgrzeszenie. Mam nadzieję, że czujecie, że to nie tak, że nie na tym ser- otwartość serca polega. Drodzy, dla kogoś innego wezwanie do tego, żeby otworzyć serce, może oznaczać, że zacznie czytać Pismo Święte. I, i zrozumie, że on słabo zna Ewangelię, że słabo wierzy i potrzebuje rozwinąć swoją wiarę poprzez czytanie Biblii. Dla kogoś innego to może oznaczać, że będzie częściej chodził na Eucharystię. Dla kogoś innego to może znaczyć, że jakąś zerwie grzeszną relację. Jeśli chcesz, bracie, siostro, otworzyć serce, zachęcam cię do tego. Dla kogoś innego może oznaczać tak konkretnie otwartość serca, że podejmie się jakiejś lektury duchowej, weźmie jakąś książkę, czy, czy jest bardzo dużo konferencji w internecie, czy może różaniec właśnie w internecie. To, to, to jest propozycja. Przywiozłem też, przywiozłem, teraz nie wiem jak to powiedzieć, bo to nie było przywiezione, to przyleciało, książki ze sobą, które udało mi się napisać z myślą o was, żebyście skorzystali. Może ktoś rzeczywiście zainspiruje się, weźmie, poczyta i, i to ziarno zacznie w nim kiełkować. To będzie jego wyraz otwartości serca na teraz, że wezmę jakąś książkę i, i będę gryzł te treści, rozgryzał, żeby, żeby one pracowały i rozgryzały moje sumienie. Możliwe, że to oznacza dla kogoś konkretnie, żeby otworzyć na ten moment serce, czego jeszcze nie rozumie do końca. E, oczywiście są lepsze książki, to wybierzcie jakąś lepszą. Czy konferencje, czy, czy kazania kogoś innego w internecie, tylko według tego kryterium, co otwiera bardziej wasze serce, co was karmi, co otwiera was na zbawienie, na szczęście w Jezusie Chrystusie, wiodące przez Wielki Piątek. To wybierajcie. I to będzie otwartość serca. Dla kogoś jeszcze innego ta otwartość serca może polegać na tym, że akurat w tym najbliższym czasie przyjdzie jeszcze w inne miejsca na, do, na kongres. Zwłaszcza was zachęcam, by w Trójcowie być między dwudziestym pierwszym a dwudziestym czwartym sierpnia. Może to jest, bracie i siostro, dla ciebie wezwanie, żeby poukładać na nowo pewne rzeczy w głowie, przemyśleć je, na nowo posłuchać, trochę wycofać się z tego życia, nie siedzieć w okopach, w niewoli diabła, tylko wyjść i zacząć walczyć, bo to będzie walka. Będzie walka.
I, i to, tu trzeba się na to nastawić, że to nie będzie proste. Drodzy, dla kogoś jeszcze innego to ta otwartość serca może oznaczać, że podejmie systematyczną walkę duchową, bo jakoś się modli, jakoś wierzy w Pana Boga, ale nie ma jakiejś systematyczności. I z myślą o tych osobach stworzyłem zeszyt walki duchowej. On jest właśnie dostępny. On porządkuje życie duchowe. Jest o najważniejszych praktykach, które każdy katolik powinien spełniać. Więcej wam opowiem w innych miejscach, w innych, powiedzmy, konferencjach i, i częściach kongresu. Zapraszam was, byście uczestniczyli. Możliwe, że ktoś ma jeszcze lepsze narzędzia, jeszcze lepszy pomysł, nie wiem, ma kierownika duchowego, którego znalazł i on mu podpowie coś, co robić, żeby otwierać serce. Co tradycja Kościoła nam podpowiada, co Biblia nam podpowiada, Kościół, żeby dążyć do świętości, a nie siedzieć na mieliznach. Możliwe, że dla kogoś to, to wezwanie otwórz serce oznacza właśnie to. I jeszcze raz wracam do, do kluczowego pytania. Jeśli chcesz na poziomie rozumu podjąć decyzję, chcę, chcę otworzyć serce z wszystkimi konsekwencjami, jakie to niesie, z wszystkimi stratami, które muszę ponieść, z całym bólem serca, który przyjdzie, gdy otworzę serce. Wszystko wycieknie z tego pozamykanego serca, co przez lata się tam mroziło, zamykało, szambo wybije. Na pewno, na, pe- na pewno. Z wszystkimi konsekwencjami, ale chcę otworzyć serce. Dlaczego? Bo rozum mi podpowiada, to jest dobre. Tego Bóg chce ode mnie. To prowadzi do szczęścia. Tutaj jest zbawienie w Jezusie Chrystusie. Właśnie tą drogą. Tak, tak otworzyć serce i, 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 i dzięki temu moje życie się poprawi, życie rodzinne się poprawi. I dzięki temu ja też będę owocować. I nie wchłonę brudu tego świata, a wręcz przeciwnie, będę, będę miał siłę w sobie, taką wewnętrzną, duchową, żeby być posłanym do tego świata i go przemieniać wewnętrznie, nadawać mu smak jak sól, światłem świecić Bożym w ciemnościach tego świata. Otwórz serce. Mam nadzieję, że w głębi serca każdy z was dzisiaj na mszy świętej usłyszy to wezwanie od Chrystusa samego, tego samego, który dwa tysiące lat temu chodził po ziemi, ten sam będzie na ołtarzu dzisiaj. I, i mam nadzieję, że On wam powie w głębi serca: otwórz się, kocham cię.